I ruszyły. Dobrze Manchester przy wewnętrznej bandzie, Tarlik, do przodu przesuwa się Stargazer, na czwartej pozycji Machu Picchu i najszerzej Clyde. Ale Clyde mocno trzymany. Manchester, Stargazer i jeszcze większym kołem Clyde, za nimi Tarik oraz Machu Picchu. Konie są już w połowie zakrętu. Manchester, Stargazer i największym kołem Clyde, za nimi Tarik przy wewnętrznej i Machu Picchu od pola. Za moment towarzystwo pojawi się na prostej finiszowej. Lekko Manchester, lekko także Clyde. Mocno pompowany już Stargazer. Przy kanacie bardzo dobrze galopuje Tarik. Ale tutaj Clyde wysuwa się na prowadzenie. Clyde, Clyde i Manchester, Clyde i Manchester. 300 metrów do celownika. Clyde uzyskuje prowadzenie. Clyde 200 metrów do celownika, do Manchestera dobiera się Tarik Are. Zobaczymy, czy da radę. Clyde, Clyde, Clyde. Clyde z przewagą wygrywa gonitwę, drugi Tarik, trzeci Manchester. A więc Clyde pod Stefano Murą zwycięża w biegu o nagrodę Dorpata.